Dzień dobry. H R-owcem zostaje się na całe życie i bez względu na zmiany specjalizacji, być może inny fokus zawodowy, to wewnętrzna chęć i misja wspierania naszych pracowników, menadżerów i liderów pozostaje w nas. Misja wspierania ich rozwoju, wspierania ich w zawodowych, ale często życiowych decyzjach. Dlatego odnaleźliśmy siebie w tej funkcji i także pozostawiamy w niej cząstkę siebie. dwudziestego czerwca Ogólnopolski Dzień Pracowników H R to zdecydowanie wyjątkowy dzień, w którym warto podkreślić i promować pracę związaną z obszarem zarządzania zasobami ludzkimi. Krytyczną dla mocnego i zrównoważonego rozwoju każdej organizacji. Dzisiaj, reprezentując grupę Adecco w Polsce, firmę oferującą szerokie spektrum rozwiązań związanych właśnie z zarządzaniem bezcennym kapitałem ludzkim, czuję się niezmiernie wyróżniony, mogąc złożyć życzenia wszystkim H R-owcom z okazji ich święta. Życzę Państwu pełnych wyzwań ścieżek karier, wielu inspiracji, sukcesów zawodowych. Życzę również równowagi, czasu na życie osobiste i realizację pasji, ponieważ nikt inny, jak właśnie my, H R-owcy, powinniśmy kierować i wpływać poprzez dobry przykład. Wszystkim Państwu należą się też ogromne brawa i podziękowania za trudną pracę w ostatnich tygodniach, za przygotowanie firm i pracowników do powrotu do nowej normalności. Osobiście uważam, że sprawy H R to przepustka każdej firmy do sukcesu. Dlatego też Państwa firmom życzę wyjątkowego H R-owca, a każdemu ekspertowi H R miejsca pracy, w którym zrealizuje swój potencjał i pasję. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.